Kiedy zamierzasz jej powiedzieć, że myśmy też to robili? Na te same chwyty łapie tą drugą dziewczynę. A teraz on to samo robi z inną dziewczyną, ale znowu wykorzystał pomysł Oliwii. <laughs> Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnej analizie na moim kanale. I dzisiaj kontynuujemy Oliwię Rodrigo z moją ulubioną piosenką z jej płyty Sour. I jest to piosenka Deja Vu. Jezu, jak ja ją kocham, ja muszę się z Wami podzielić tą miłością, <laughs> więc zapraszam na odcinek. I oczywiście kolejne filmy z analizą tej piosenki też się będą sukcesywnie pojawiać na kanale. Nie jestem w stanie tego szybciej robić, no ale wiecie, będzie. Mam nadzieję, że zdążę przed jej nowym albumem, chociaż wątpię w to. Deja vu to jest takie uczucie, deja vu, my mówimy. Po angielsku to właśnie brzmi deja vu. To jest uczucie, że myślimy sobie, czujemy, jakbyśmy już przeżyli pewną chwilę, że to, co przez chwilę się wydarzyło, się dzieje, to już było. I nie wiadomo, w sumie z tego co ja wiem, nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje z naszym umysłem, czy dwa razy do naszego umysłu pewne informacje dochodzą, dlatego my mamy przeczucie, że to już było. Nie jest to wyjaśnione, ale czasem niektórzy ludzie albo wszyscy, nie wiem, ja to czasem odczuwam, ale rzadko, bardzo rzadko. Deja vu. Car rides to Malibu, strawberry ice cream, one spoon for two, and trading jackets, laughing about how small it looks on you. Ha ha ha. Watching reruns of Glee, being annoying, singing in harmony. I bet she's bragging to all her friends, saying you're so unique. Okay. Car rides to Malibu to oczywiście przejażdżki samochodem. I to jest wszystko, tu nie ma za dużo gramatyki do tłumaczenia. To jest wszystko takie rzucone właśnie w eter stwierdzenia. Przejażdżki do Malibu, to jest plaża w Kalifornii. Strawberry ice cream, strawberry, pamiętajcie, że to nie strawberry, to jest dźwięk O. I mamy straw i tutaj bardzo często tego S się nie czyta i mamy strawberry, strawberry ice cream, czyli oczywiście truskawkowe lody. One spoon for two. Spoon to jest oczywiście łyżka. Łyżka. Jedna dla dwóch. And trading jackets. Trading, trade to jest handel albo wymienianie się czymś. Czyli ja ci dam coś, ty mi dasz coś w zamian. Czyli wymienianie się kurtkami i wymiana kurtek, wymienianie się kurtkami. Laughing about how small it looks on you. Laughing. Mamy tutaj dźwięk długi A, laugh i tutaj mamy też dźwięk w sumie F. To zapamiętajcie, że to jest bardzo dziwna pisownia, ale wymowa jest tak naprawdę bardzo łatwa.
Śmianie się z tego, i tutaj oczywiście będzie about, ale jak nie mamy czasu powiedzieć about, to mówimy about. Laughing about how small it looks on you. Jak mała it looks on you, czyli ona, it, myślę, że tu chodzi o tą kurtkę, jak się wymienili, jak mała wygląda na tobie. Watching reruns of Glee. Reruns to są powtórki. Glee, no to jest serial Glee. Being annoying, bycie wkurzającym, nie wkurzonym. Being annoyed by było wkurzony, a being annoying to jest bycie, to jest bez rzeczownik od czasownikowi bycie, to being. Annoying, wkurzający. Singing in harmony. Singing in harmony to jest śpiewanie w harmonii, czyli śpiewanie na głos. My po polsku byśmy bardziej powiedzieli na głos, że ty śpiewasz niższym głosem, ja śpiewam wyższym i robimy harmonię. I bet she's bragging to all her friends, saying you're so unique. I bet to mogę, założę się, o. She's bragging. To brag to jest przechwalać się. To all her friends, czyli do wszystkich przyjaciół, mówiąc, ona się przechwala, mówiąc, saying, że jesteś taki unikalny, unikatowy. To znaczy, że jesteś jedyny w swoim rodzaju. I teraz zajmijmy się analizą, interpretacją. Deja vu to jest takie, że mamy wspomnienie, jakby mamy wrażenie, że to już się działo, czyli mamy pewne wspomnienie czegoś, wrażenie wspomnienia, można tak. I tutaj mam wrażenie, że Oliwia rzuca takimi wspomnieniami póki co. Przejażdżki do Malibu, truskawkowe lody, jedna łyżka dla dwóch. Tutaj myślę, że to jest wspomnienie. Ona jeździ z chłopakiem, jeździła do Malibu. Jak brali lody, to było, nie wiem, wakacje, może mi się to kojarzy, beztroski czas. Jedna łyżka dla dwóch, to znaczy, że się dzielili, byli bardzo intymnie, no bo wiecie, nie ze wszystkimi chcemy brać łyżkę jedną tych lodów do buzi z kilkoma <laughs> osobami, więc musimy mieć jakiś bliższy związek z tą osobą. Trading jackets to jest właśnie, wymienialiśmy się kurtkami, czyli ja założę twoją, wiecie, jak to jest romantycznie, jak chłopak nam daje swoją kurtkę, ale oni to w zabawie robili. Ja założę twoją kurtkę, ty załóż moją i się śmialiśmy, jak ona mała wygląda na tobie, czyli najprawdopodobniej on się ubrał w jej kurtkę, ona była mała, Oliwia jest małą dziewczyną, chłopak jest większy i to śmieszne było, niekoniecznie seksowne. A później oglądaliśmy powtórki Glee. Ja osobiście uwielbiam Glee i myślę, że Oliwia też je uwielbia ten film, bo ona śpiewa, a tam był właśnie bardzo dobre, według mnie, mieli covery piosenek. Ogólnie to jest taki nastolatkowie lubiący śpiewać, tam się spełniający, więc jeśli Oliwia właśnie też lubiła śpiewać, lubi dalej na pewno, no to odnalazła siebie w serialu, dlatego właśnie razem to oglądali, ten serial. Bycie wkurzającym, nie wiem, o co chodzi, ale pewnie może na Wkurzali razem kogoś, tak na przekór, albo tak w formie zabawy może też byli wkurzający. Śpiewali na głosy, czyli też znowu wspomnienie tego, że śpiewaliśmy na głosy. I bet she's bragging, czyli mam nadzieję, że ona, kto? Myślę, że tu chodzi o trzecią kobietę, czyli ta dziewczyna trzecia, która była już, zaczęła być z jej byłym chłopakiem, jak oni zerwali ze sobą i myślę, że o to o nią chodzi, że ona teraz przechwala się do wszystkich znajomych, jaki jesteś unikalny. Tyle wiemy. So when you're gonna tell her that we did that too, she thinks it's special, but it's all reused. That was our place, I found it first. I made the jokes you tell to her when she's with you. Do you get deja vu when she's with you? Do you get deja vu? Ja uwielbiam ten zwrot akcji tutaj, bo zobaczcie. Albo zaraz Wam powiem. So when you're gonna tell her, gonna to jest going to, kiedy masz zamiar jej powiedzieć, że that we did that too, to jest did czas past simple, czyli on jest zakończony w przeszłości całkowicie. My to też robiliśmy. Co znaczy, co nam zmienia całkowicie tą pierwszą zwrotkę z tego, że nie Oliwia i jej chłopak były to robili, tylko że ta nowa dziewczyna z tym chłopakiem byłym, oni to robią, a Oliwia mówi, kiedy zamierzasz jej powiedzieć, że myśmy też to robili? Kiedy? I to uważam, że jest takie bardzo przewrotne. She thinks it's special. Ona myśli, że to, it's, to wszystko, co robiliśmy, it's special, co robimy. Jakby ta nowa dziewczyna z nim. Że jest specjalne. Dlaczego to się bezpośrednio łączy z tym bragging about you being so unique. Ona myśli, że to jest specjalne, to jest jedyne w swoim rodzaju, to jest coś szczególnego. A Olivia tutaj but śpiewa, wprowadza kontrast, but it's all reused. Reused, zużyte, jakby jeszcze raz użyte, ponownie użyte. That was our place. To było nasze miejsce. That, nie wiem, ale myślę, że tu chodzi o konkretne miejsce Oliwii. To było nasze miejsce. Znowu mamy past simple, zakończona czynność, zakończone coś w przeszłości. I found it first. Znowu mamy czas past simple, to jest druga forma. Ja to pierwsza znalazłam. I found it first. I made the jokes you tell her when she's with you. To jest bardzo takie dosadne. I made the jokes. Make something to zrobić coś, czyli ja bym przetłumaczyła to jako ja wymyśliłam, znowu czas past simple, ja to zrobiłam, zakończona przyszłość, nie ma żadnego związku z teraźniejszością. Ja wymyśliłam kawały, kawały, żarty, które ty jej opowiadasz. I tu mamy znowu kolokację ładną. To tell a joke.
Nie mówimy to say a joke, mówimy to tell a joke. You tell to her when she's with you. Kiedy ona jest z tobą. Teraz mam czas present simple, bo ona teraz jest z tobą, jakby teraz regularnie jest z tobą. Do you get deja vu when she's with you? Czy dostajesz deja vu, kiedy jest z tobą? To znaczy, że ej, czy w głowie ci się to nie powtarza, że ty już to robiłeś, że to już się zdarzyło tylko z inną dziewczyną? I to jest, Jezu, ja uwielbiam, bo to jest, nie wiem, taki nietuzinkowy ten tekst, nietuzinkowy ten pomysł. To znaczy, że to wszystko, co oni robili wcześniej, on to samo robi, na te same chwyty łapie tą drugą dziewczynę. I nie dość, że na te same swoje chwyty, to jeszcze na chwyty Oliwii, bo wykorzystuje ich miejsce do ich spotkań z tą nową dziewczyną, które Oliwia znalazła, plus mówi tej dziewczynie drugiej żarty, które Oliwia wymyśliła. Czyli jakby ją wykorzystuje nadal do randek z tą drugą. Do you call her almost say my name? 'Cause let's be honest, we kinda do sound the same. Another actress, I hate to think that I was just your type. Do you call her? Czyli czy do niej dzwonisz? To jest czas present simple, regularność. Dzwonić do kogoś albo wołać kogoś. I w tym wypadku myślę, że to mogą być te dwa znaczenia. Almost say my name, prawie mówiąc moje imię. Możliwe, że to bardziej nawet będzie, zawsze myślałam w sumie w głowie, że to chodzi o, jak dzwonisz do niej, to prawie mówisz zamiast tej drugiej dziewczyny imię to o Oliwia, że się myli po prostu. Ale tu myślę, że o, jeśli chce się zwracać do niej, zawołać ją, czy powiedzieć coś do niej. W Ameryce w ogóle bardzo często do zwracania się do osób innych używa się tego imienia osoby. My w Polsce nie używamy bezpośrednio, jak się zwracamy do kogoś, nie używamy imienia. Tak często w Ameryce się tak robi. Zauważyłam to, jak tam byłam. Bardzo często do mnie mówili Emilia, Emilia cały czas, albo hej Emilia, zamiast po prostu hej. Po polsku mówimy cześć, nie? A nie mówimy cześć Asia, cześć Kasia, cześć, nie wiem, tam Michał, nie? Nie mówimy raczej tak. No po angielsku się tak mówi, więc może właśnie jak zwracasz się do niej, to czy prawie nie mówisz mojego imienia? Czy się nie mylisz? Oh, say my name. I znowu tutaj mamy present simple, bo to jest regularity. Because let's be honest, ponieważ bądźmy szczerzy. To jest fajna fraza, żeby się nauczyć. Bądźmy szczerzy. We kinda, kinda to jest tak jakby. Bardzo nieformalne. We kinda do sound the same. Znowu present simple, regularity, ale to też jest cecha. Cecha charakteru, może nie tu, w tym wypadku nie charakteru, zachowania może. I tak tutaj mamy, jak mamy, prawda jest taka, że to do mogłoby być wykreślone i by było we kinda sound the same. I to by znaczyło brzmimy podobnie, brzmimy tak samo, albo tak jakby tak samo, przetłumaczyłabym to na brzmimy podobnie. W momencie, kiedy dodamy to do, które nie jest potrzebne zwykle, to zwracamy nacisk, chcemy tym samym wcisnąć, Uwypuklić czasownik, czyli we kinda do sound the same. Nigdy nie powiemy tego bez nacisku na to słówko do, czyli zawsze tam będzie akcent. Nie powiemy czegoś takiego we kinda do sound the same. Nie. Akcent będzie we kinda do sound the same. Naprawdę, to jest takie, naprawdę brzmimy podobnie, naprawdę tak się dzieje. Dlatego tu jest to do. Dlatego do niej, jak się do niej zwraca, to myli, czy Oliwia się pyta, ej, nie mylisz mojego imienia z jej imieniem, jak się do niej zwracasz, bo no to jakby brzmimy tak samo, brzmimy podobnie, jesteśmy tym samym bardzo podobnym typem człowieka. I another actress, kolejna, następna, inna aktorka. Aktorka. I tutaj mamy ciekawą rzecz, bo mamy another. Czym się różni another od other? Więc to jest bardzo proste. Another, mamy tu n, czyli dodajemy zawsze przed liczebnikami, przed rzeczownikami w liczbie pojedynczej. Another, coś jednego, czyli kolejna. A other to możemy, zawsze dodajemy przed rzeczownikiem w liczbie mnogiej, czyli other people, other actresses, kolejne, inne, następne, można to tak przetłumaczyć. Pamiętajcie dlaczego? Ponieważ tu mamy to n, a n zawsze się daje przed liczbą pojedynczą. Another actress, I hate to think that I was just your type. I hate to think znaczy nie cierpię myśleć, źle mi się myśli o tym, że i tu jest znowu, bym to zrobiła tak, znowu present simple regularność, że teraz, i to też jest czasownik statyczny, I hate to think, nienawidzę myśleć, to think, że byłam w twoim typie. To znaczy, że ona nie cierpi tej myśli, że ona jest podobna do tej drugiej dziewczyny. Bo pewnie nie cierpi tej drugiej dziewczyny i widzi i ją na przykład krytykuje, jak już w kolejnych piosenkach śpiewała, że krytykuje tą dziewczynę i po prostu sobie myśli, że skoro one są takie podobne, to no to tak jakby krytykuje siebie, no nie wiem. I'll bet that she knows Billy Joel 'cause you played her Uptown Girl. You're singing it together, I bet. Now I bet you even tell her how you love her in between the chorus and the verse. I love you. I tu po prostu złapała mnie ta piosenka za serce tym fragmentem, ponieważ on jest tak specyficzny, tak szczegółowy. Ja sobie jestem w stanie wyobrazić, że oni to faktycznie robili. I'll bet, założyłabym się, w tym wypadku mamy, I'll bet that she knows Billy Joel. Założyłabym się, że zna, ona zna i to jest present simple, bo to jest czasownik statyczny, wyrażający stan rzeczy, a nie czynność. Ona zna Billy Joela. Nie wiem, jak to się po polsku mówi. 'Cause you played her, czyli bo jej puściłeś. Puścić jakąś piosenkę to będzie play. Bo jej puściłeś Uptown Girl, czyli dziewczyna z wyższych sfer, tak bym to przetłumaczyła. Oczywiście nie tłumaczymy tego, bo to jest tytuł piosenki, ale jakbyście chcieli wiedzieć, co to znaczy, to jest Uptown, wyższe sfery, czyli dziewczyna z wyższych sfer, z tej lepszej części miasta. Bo założyłam się, że zna Billy Joela, ponieważ puściłeś, puszczałeś albo puściłeś pojedynczo albo regularnie. Nie wiadomo, raczej choć myślę, że tutaj jest regularnie i pojedynczo, i regularnie mówi nam o tym czas past simple, że puszczałeś jej Uptown Girl, you're singing it together, czyli teraz to śpiewacie razem, now, bo to jest czas continuous. You're singing it together now, I bet you even tell her. Znowu, założę się, że nawet jej mówisz, you tell her how you love her, jak ją kochasz. In between, czyli pomiędzy the chorus, chorus to jest refren, and the verse, verse to jest zwrotka. Kocham cię. Więc tutaj jest taka ta szczegółowość, że my wiemy w tym momencie już, że on jej mówił, jak bardzo ją kochał pomiędzy wersem a refrenem a wersem. I teraz ona się pyta, ha, czy nie masz deja vu? Czy ja jestem pewna, że to samo robisz z nią, że to samo jej mówisz. W tej samej piosence, pomiędzy wersem i refrenem. So when you gonna tell her that we did that too? She thinks it's special, but it's all reused. That was the show we talked about, played you the song she's singing now when she's with you. Do you get deja vu when she's with you? That was the show we talked about. To było show, to może znaczyć dużo rzeczy. Albo przedstawienie, albo w telewizji serial. Może to też być koncert. Nie wiadomo, jakieś tam show. That was the show. To było, dajmy na to serial. Serial, o którym mówiliśmy, we talked about. I po polsku mamy o którym, a po angielsku jest my mówiliśmy o którym na początku. Dziwnie, inaczej to jest po angielsku. Played you the song, czyli I, myślę, że tu chodzi to I, ja zagrałam ci, ja puściłam ci piosenkę, ona teraz śpiewa, kiedy jest z tobą. I tu chodzi o to Uptown, myślę, że tu chodzi o to Uptown Girl, że ona mu kiedyś puściła, no i oni sobie puszczali i on jej mówił pomiędzy refrenem a zwrotką, że ją kocha, a teraz on to samo robi z inną dziewczyną, ale znowu wykorzystał pomysł Oliwii. <laughs> That's very harsh.
I teraz mamy bridge. Strawberry ice cream in Malibu. Don't act like we didn't do that shit too. You're trading jackets like we used to do. Oh yeah, everything is all reused. Play her piano, but she doesn't know that I was the one who taught you Billy Joe. A different girl now, but there's nothing new. I know you get deja vu. Strawberry ice cream Malibu to jest znowu powtórzenie pierwszej zwrotki, troszeczkę zmienione. Malinowe, truskawkowe lody w Malibu, z Malibu mi się pomyliło. Don't act, czyli nie zachowuj się jak we didn't do that shit too, czyli my tego nie robiliśmy. Nie będę tutaj mówiła tego przekleństwa, a później muszę to wypikać niestety. Czyli my tego nie robiliśmy, tego. Tu mogłoby być też nie udawaj. Myślę, że do przetłumaczenia będzie lepsze. Nie udawaj, że my tego nie robiliśmy. Jakby, że to są wszystko twoje pomysły. You're trading jackets like we used to do. Czyli znowu, ty teraz w tym momencie z nią, bo mamy continuous, present continuous, you are trading, tak? Wymieniasz się kurtkami jak we used to do. Used to jest używane do mówienia o regularnych nawykach i przyzwyczajeniach z przeszłości, regularności z przeszłości. Jeśli nie chcemy użyć czasu past simple, bo chcemy jasno powiedzieć, że to była regularność w przeszłości, kiedyś to było naszym nawykiem, kiedyś tak regularnie robiliśmy, to używamy właśnie tego used to. We used to do. Regularności z przeszłości i po tym used to oczywiście jest bezokolicznik, czyli teraz ty wymieniasz się w domyśle z nią kurtkami, tak jak myśmy to już robili. Yeah, everything is all reused. Wszystko jest całkowicie zużyte, ponownie używane. Ja bym powiedziała takie trochę już zużyte. Play her piano. Grasz jej na pianinie i pamiętajcie, nie ma on the piano, on the instrument, tylko jest play the instrument. Czyli grasz na pianinie. Na pianinie, but she doesn't know. Ona nie wie, ona jest nieświadoma. That I was the one who taught you Billy Joe, czyli ta piosenka, o której mówiłam, to była faktycznie Uptown Girl, którą ona played you the song she's singing now, że Olivia mu pokazała i to taught jest w czasie przeszłym od czasu teach, czasownika teach. I to jest oczywiście past simple, bym dała tam strzałkę, ale już nie mamy <laughs> jak. I tu chodzi o pojedynczą rzecz z przeszłości, która się zdarzyła i zakończyła. Czyli ja cię, i tutaj teach oczywiście znaczy nauczyć, ale to może też nieść znaczenie pokazania.
Czyli ja jestem, I am the one, I was the one w tym wypadku. Byłam tą jedną, tą, która cię nauczyła, która ci pokazała Billy Joela. A different girl now. Teraz inna dziewczyna, but there's nothing new, ale nic nie ma tam nowego w tym związku pomiędzy nimi. I know you get deja vu. Wiem, że odczuwasz, masz deja vu. Deja vu? Mówimy po polsku, Jezu, już się nie wiem. Wiem, że odczuwasz deja vu, jak jesteś z nią. To jest genialną piosenką, w ogóle genialny pomysł na piosenkę, pokazanie takie właśnie, że ej, stary, używasz moich pomysłów, w ogóle nic się nie starasz, bo łapiesz dziewczyny na te wszystkie te same sztuczki, co jest takie bardzo dosadnie powiedziane. No nie wiem, ja osobiście uwielbiam tą piosenkę, uwielbiam to, jak ona jest detaliczna, że pokazuje dokładnie rzeczy, które faktycznie zakochane pary robią, mogłyby robić. Dokładną piosenkę, wiecie, dokładny serial. Może ten show to właśnie było, chodziło o ten serial Glee. No, jest bardzo wielka możliwość na to. Więc co? Pozostaje nam dalej odkrywać ten nieudany związek Oliwii, o którym ona śpiewa. Nie wiem, czy to jest o jednym w ogóle chłopaku, czy o kilku. Ostatnio widziałam na Disney Plus o właśnie jak tam Olivia się wypowiadała. Tam jest jakiś film właśnie, w którym ona śpiewa te piosenki z tej płyty i się wypowiada trochę o nich. I myślę, że tu chodziło o różne związki, ale może też o jeden, I don't really know, nie mówiła takich szczegółów. No, ale to była właśnie moja ulubiona piosenka. Mam nadzieję, że już wiecie, dlaczego jest taka ulubiona. Tak bardzo ją lubię. No bo tekst jest incredible. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do dawania łapek w górę, komentowania i zostawiania subskrypcji. To bardzo, bardzo pomaga mojemu kanałowi. Zapraszam Was także na moje inne social media i obiecuję, że teraz się zepnę, żeby troszkę więcej Oliwii zrobić, bo już jesteśmy praktycznie na ponad półmetku analizowania tej płyty. Bardzo bym chciała całą przeanalizować, bo to jest jednak, naprawdę bardzo mi się podoba osobiście ta płyta i tak sama nawet dla siebie <laughs> chciałabym to zrobić, także dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!